Hej, witam bardzo serdecznie, jestem Marcin, a to jest mój kolejny tutorial. Tym razem zajmiemy się color gradingiem. Color grading jest to tak naprawdę stworzenie nowych kolorów dla filmu. Jest to po prostu nadanie charakteru dla filmu. Zanim się weźmiemy za color grading, potrzebujemy odpowiedniego nagrania. Nagranie takie musi być w płaskim profilu, czyli flat profile. Dlaczego? A to dlatego, że płaski profil rejestruje znacznie więcej niż zwykłe standardowe ustawienia kamery. Przede wszystkim obraz jest rozmyty, obraz jest szarawy, jest naprawdę, ma tutaj ogromną skalę, ogromną ilość informacji taki obraz zawiera. Niestety wygląda po prostu bardzo słabo. Co więcej, wszystkie kolory są jakby wyprane. To pozwoli nam po prostu nałożyć odpowiednie efekty i nieważne od tego, czy na przykład kwiatek był żółty czy niebieski, możemy zrobić, żeby był czerwony. No może nie aż tak bardzo, ale rozumiecie, mam nadzieję, aluzję. Zatem zajmijmy się za właściwą edycją. Filtry, jakich użyję, są bardzo standardowe, także powinny znajdować się w każdym programie. Pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, jest wyostrzenie. I wprowadzamy tutaj jakąś małą wartość, w tym przypadku 0.070. No, wygląda całkiem nieźle. Mogę spróbować większej wartości, na przykład 0.1, ale to już widać, że trawa jest za mocno wyostrzona. Dlatego wrócę do 0.70. Ok, następnym filtrem będzie levels, czyli poziomy. Proszę bardzo. I tym razem zwiększymy kontrast. Zajmiemy się suwaczkami input, nie ruszamy suwaczków output, ponieważ odpowiedzialne są za nieco inną rzecz. Kiedy ruszymy suwaczek input, to po prostu kolory zostaną ściemnione. Kiedy natomiast użyjemy tego suwaczka, czernie zostaną rozjaśnione. Także zupełnie inaczej to działa. Tutaj trzeba znaleźć oczywiście złoty środek, nie można stracić efektów, bo będzie to po prostu przepalenie obrazu. Ja już wcześniej się tym bawiłem i wiem, że wartość 0,2 jest bliska ideału. Może 0,83 na przykład. I teraz rozjaśnijmy troszeczkę input end. Też nie można przesadzić. Coś takiego wygląda już dobrze, bo tutaj zaczynamy przepalać chmury w tym miejscu. Ok. A właśnie, to jest zdjęcie, a nie film, ponieważ naprawdę nie udało mi się znaleźć odpowiednio nakręconego filmu za darmo w internecie, więc po prostu korzystam ze zdjęcia. Dobra, kolory są już tutaj ustawione, można jeszcze się pobawić gammą, ale ja chyba tego nie będę ruszać, bo mam jeszcze dalej w filtrze podstawioną gammę. Dobra.
Teraz kolor korekcja, czyli w zasadzie to, co najbardziej nas powinno interesować. Ok. To jest standardowy kolor korektor. Wygląda najprawdopodobniej tak samo w większości programów. Pierwszą rzeczą jest podbicie samej saturacji kolorów. I jeżeli to jest horror bądź coś w tym stylu, to proponuję na przykład 1.3, także nie przesadzamy z podbiciem. Jeżeli jakaś komedia albo film mocno fantastyczny, to proponuję nawet pod 2 podejść. Wszystko się robi naprawdę bardzo kolorowe. Teraz zajmiemy się samym color gradingiem, czyli ustawieniem tych suwaczków. I tak, low jest odpowiedzialny za ciemne kolory, mid za średnie takie kolory, bliskie szarości i high za kolory jasne, czyli jakieś tam biele i tym podobne. Także low stawmy sobie może na jakieś żółte kolory. Jak widać, wszystko tutaj jest dosyć ciemne, ładnie się podbiło. Mid też może troszeczkę do góry. I high, no tego to ja bym już jednak nie ruszał za bardzo, chociaż może troszeczkę. I tak, to jest mniej więcej efekt dla filmu fantasy. Oczywiście można jeszcze rozjaśnić to troszeczkę, nie przesadzać. Wtedy nie ruszałem gammy, ponieważ tutaj mam do niej dostęp. Nie mam z tym problemu. Ok, wygląda całkiem nieźle. Ale co jeżeli chcielibyśmy zrobić na przykład horror? W takim wypadku powinniśmy iść w kolory zimne, na przykład niebieski albo taki zielonkawy. Taki kolor zielony bardzo często jest skojarzony ze złym po prostu światem, tak jak na przykład w Matrixie bądź w Obcych. Ok, zmniejszę saturację do 1.2 powiedzmy. Gamma jest troszeczkę za mocno podbita. Może użyję gain do tego. O, proszę bardzo. Trochę mniej niebieskie, takie sprane bardziej. Saturacja jednak 1.3. I mamy w sumie całkiem ciekawie wyglądający obrazek z horroru. No jest może troszeczkę za bardzo wyprany. Powinienem tutaj bardziej pokombinować. Może nawet dodam troszeczkę żółci. Nie, to daje zły efekt. W każdym razie zabawa mniej więcej na tym polega. Przydałoby się wcześniej skalibrować odpowiednio monitor. Mój niestety nie jest skalibrowany, więc dokładnie nie wiem, jak to wygląda, ale na moje oko całkiem dobrze. Także to by było już na tyle. Ja się z wami żegnam. Hej, cześć, pa i czołem. Do zobaczenia w następnym odcinku.